Zrazy wołowe, nazywane również na Śląsku roladami. Zasadniczo, jak je zrobić?
Nie ma problemu.
Dobra, okej, no to mamy podzielone mięsko na takie placuszki, nie wiem, one mogą ważyć czy pięćdziesiąt czy sto gram, nie wiem. Ma...
Raczej sto będą miały.
No to raczej sto, no to mam i mamy tutaj jeszcze boczuś, mamy ogórki kiszone i mamy cebulę w piórkach. Tutaj mama jeszcze przygotowuje yy, pieprz do młynka
Pieprzyk na pewno. Mielony. Zie- kolorowy, kolorowy.
i będziemy ładnie zawijali.
Posoli, popieprzy i za okno wypieprzy.
Kolorowy. Dokładnie. Jak już sobie podzielimy mięsko, najpierw je solimy i pieprzymy. Osolone i mm, opieprzone mięsko teraz będziemy traktowali kawałkiem boczku. Dodam dwa wiórki z cebuli,
Może być trochę więcej.
kawałek ogórka. W sumie moglibyśmy nawet tutaj ząbek czosnku dodać, bo i tak by poszło. I ładnie zawijamy teraz. Troszeczkę kawałeczek dalej, żeby ładnie się nam zawinęło.
Mm-hmm.
Ale jakie to są takie fajne końskie porcje. Nie trzeba będzie dziesięć razy sięgać. W razie czego ręce myte, tylko po prostu jajka farbowałem, no i troszeczkę zostało mi farby na rękach. No i przekładamy ładnie wykałaczkę, przed chwilą mi mama pokazała jak. Tak, żeby weszła nam z jednej strony, przebiła się przez mięsko i wyszła nam stroną drugą, dzięki czemu nasza roladka, czyli nasz zrazik się nie rozwinie. Hopla i mamy gotowe. A teraz idziemy umyć rączki ciepłą wodą. Dziękuję. Tylko trochę dałem tyłu, bo zasadniczo jeszcze trzeba te zrazy posmarować musztardą po wewnętrznej stronie. Sorry. No to teraz wstępne obsmażanie z obu stron. Właściwie nie obsmażanie, tylko duszenie. Tutaj już obsmażamy sobie na sam koniec. A cała woda, która wyszła nam z duszenia, została przelana tutaj. To będzie ten bulionik, w którym będą się potem gotowały nasze zrazy. Teraz jeszcze ładnie je trochę podsmażymy. Tu już widać ładnie, że są ładnie zbrązowione. Ładnie, ładnie. Polska trudny język. No nic, nieważne. Jeszcze trochę je podsmażymy, żeby yy, ładnie były delikatniejsze. No i potem na półtorej godziny do gotowania nasze zraziki. I tyle. A jak chcemy sobie zagęścić sosik, dodajemy do tego sosiku, który tam, w którym tam gotowaliśmy ładnie nasze mięsko, parę łyżeczek mąki i mieszamy. I tak wygląda efekt, efekt końcowy. Pozdrawiam.